Halo, halo, witajcie. Dzień dobry. Tu Radio Szczumic. Zapraszam na program o czasach ostatecznych. Króciutki. O aktywności wulkanów w ostatnim czasie zapewne słyszeliście, choćby nawet Etna. I wiele innych. Ja mówiłem o tym pod koniec zeszłego roku. Nagrałem szerszy program o tych wydarzeniach. Dlatego nie pokazuję konkretnych newsów, tylko zdjęcia ogólne o aktywności wulkanów. Na Etnie spadł, w okolicach Etny w wyniku aktywności wulkanu spadł nawet deszcz kamieni. Dosłownie deszcz kamieni. To nie było przejściowe, że gdzieś spadło trochę gruzu, tylko na olbrzymim obszarze spadł coś w wielkości żużlu, tak jakby żużel spadał z nieba. O tym na pewno możecie obejrzeć program u Detektywa Prawdy, do czego Was zachęcam. Bardzo ciekawy materiał i on w bardzo ciekawy sposób porusza te kwestie czasów ostatecznych i tego, w jakiej sytuacji żyjemy. 3 dni temu miało miejsce też coś wyraźnie apokaliptycznego. Spróbujmy przeładować. Nie chcą się załadować do końca te zdjęcia. Wyrywkowo gdzieś mi tutaj wyskakują, ale widzicie te obrazy. Tak wyglądał Pekin. I nie jest to smog. Widzicie to coś smogowatego, tą mgłę jakby. To nie jest, pewnie trochę tam smogu też w tym wszystkim jest, ale jest to bardziej żółte, żółtawy kolor. Coś bardzo nietypowego. I pisał o tym cały świat. U nas nie za wiele o tym, ale tak, apokaliptyczne niebo podczas uderzenia burzy piaskowej w Pekin. Pisze o tym choćby nawet BBC News. Jest filmik, nie będę wam pokazywał. Jeśli wpiszecie w wyszukiwarkę, na pewno wam wyskoczą te wyniki. Do tego wszelkie normy zanieczyszczeń nawet 160-krotnie zostały podczas tego zdarzenia przekroczone. Piasek przybył do Pekinu zabrany przez wiatr z Mongolii, z terenów Mongolii. Tak, to są te same zdjęcia. Żyjemy naprawdę w czasach ostatecznych. Cała przyroda, całe Boże stworzenie burzy się. Bóg wyraża swój gniew na to, co zachodzi na świecie, na to, jak bardzo odeszliśmy od Boga i ukochaliśmy kłamstwo. My, ogólnie ludzie, nie mówię tu o sobie, ja się trzymam Boga i Jego zasad i staram się być każdego dnia coraz bliżej Boga, Stwórcy i Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Króla, i o Jego przyjście Nieustannie się modlę, tak samo jak i przyroda wypatruje tego przyjścia z utęsknieniem. Tak i ja coraz bardziej. Wszystkim, którzy jeszcze nie wiedzą, o czym mówię, albo wiedzą i jakoś coś ich odciąga od zainteresowania się tym tematem, a odciągać mogą pasje, nałogi, towarzystwo, ogólnie rozumiane coś, co wytwór szatana, czyli no, bałwochwalstwo tak ogólnie najczęściej to jest, czyli mniejsza lub większa miłość do tego świata, do wytworów tego świata, więc to odciąga na pewno. I do tego jeszcze po nawróceniu często się ucieka i często ludzie, którzy odnaleźli Boga, znowu błądzą i odpadają i tracą Ducha Świętego, o czym mówi choćby list do Hebrajczyków. Dlatego z tym jest różnie. Niektórzy może odpadli, takich podobno trudno przywrócić ponownie. Ale może ktoś taki słucha, kto odpadł i zapomniał i poszedł do tego świata, a teraz może coś ci się przypomina, drogi słuchaczu. Albo ty, który tylko ogólnie wiesz, o czym mówię i jeszcze nie pochyliłeś się nad sprawą Boga, zbawienia, nad tym, co dla nas zrobił Jezus. Pochyl się, bo to, co znasz z telewizji, z Kościoła katolickiego, z Kościoła protestanckiego również w dużym stopniu, to nie jest prawda. Skup się na Biblii, czytaj Biblię i pielęgnuj swoją osobistą relację z Bogiem poprzez modlitwę. A wtedy On ciebie poprowadzi. Proś Go o poznanie, a On cię uratuje. Bo po to tutaj przyszedł, żeby stać się człowiekiem i złożyć za nas ofiarę, jednocześnie będąc kapłanem i ofiarą. Ciekawe. Czytajcie Biblię. To ratuje życie.